Cześć! Swoboda podczas rozmowy, słuchania muzyki, oglądania filmów czy grania w gry jest nieodzownym elementem komfortu. Wybór jest nie lada wyzwaniem, dlatego przedstawiam Wam jedną z propozycji bezprzewodowych słuchawek, które do testu dostarczyła firma Tracer. Oglądajcie. Mowa o nausznych słuchawkach bezprzewodowych Tracer Max Mobile z aktywną redukcją szumów otoczenia. Słuchawki występują na ten moment tylko w wersji czarnej, posiadają regulowany pałąk oraz miękkie nauszniki, co w mojej ocenie jest jednym z ważniejszych elementów słuchawek nausznych. Pałąki niestety nie obracają się, ale w praktyce słuchawki można zakładać dwustronnie w zależności od kształtu głowy. W przypadku gier oczywiście tak nie powinniśmy robić, ale w przypadku muzyki czy filmów raczej nie będzie miało to znaczenia. Pałąki posiadają za to możliwość składania się do wewnątrz, co sprawia, że stają się poręczniejsze w przechowywaniu. Tak czy siak słuchawki nie dociskają zbyt mocno uszu, co sprawia, że są komfortowe i nawet po kilku godzinach nie odczuwamy dyskomfortu założonych słuchawek. Dla dociekliwych małżowiny tylko częściowo mieszczą się w środku gąbki, ale wynika to z niedużych rozmiarów samych słuchawek. Słuchawki pewnie leżą na głowie, więc nie widzę przeciwwskazań, aby używać je również podczas aktywności fizycznych. Słuchawki komunikują się z innymi urządzeniami bezprzewodowo za pomocą technologii Bluetooth w wersji 5.3 lub w sposób tradycyjny za pomocą przewodu jack. Dźwięk jest generowany przez przetworniki o wielkości 40 mm i paśmie przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz, co sprawia, że zarówno bas, jak i wokal są słyszalne bez zakłóceń. Osobiście preferuję, aby słuchawki miały mocne podbicie niskich tonów i tutaj w przypadku Tracera się nie zawiodłem. Słuchawki są wyposażone w akumulator o pojemności 400 mAh, co zapewnia do 15 godzin ciągłego odtwarzania dźwięku i tu rzeczywiście po kilku godzinach testowania słuchawki straciły zaledwie 30% baterii. Na jednej ze słuchawek mamy do dyspozycji diodę oraz przyciski odpowiedzialne za włączenie trybu ANC, zmianę głośności czy włączenie lub wyłączenie urządzenia. Przyciski mają także ukryte funkcje takie jak zmiana utworu, wybór ostatniego rozmówcy czy kończenie i odbieranie połączeń. Słuchawki posiadają również mikrofon do rozmów i działa on tylko w połączeniu bezprzewodowym. Posłuchajcie, jak wygląda jego jakość.
Tak brzmi dźwięk ze słuchawek Tracer Max Mobile. Korzystając z okazji, zasubskrybuj kanał Technology Room i bądź na bieżąco z najnowszymi produktami.
Połączenie przewodowe za pomocą przewodu jack niestety odłącza mikrofon oraz dodatkowe funkcje wspomniane wcześniej. Głośnością oraz funkcjami musimy wówczas sterować z poziomu urządzenia, do którego podłączyliśmy przewód. Słuchawki wyposażone są w tryb ANC Single Feed, czyli system, który analizuje i pasywnie wycisza dźwięki z naszego otoczenia.
Słuchawki mogą być używane na zewnątrz, jednak należy pamiętać, że nie są one odporne na warunki atmosferyczne. Do zestawu dołączona jest instrukcja obsługi, a także przewód zasilający USB-A, USB-C do ładowania słuchawek oraz przewód jack. Słuchawki można ładować za pomocą portu USB lub za pomocą typowej ładowarki do telefonu. Uruchomienie ładowania jest oznaczone czerwoną diodą na jednej ze słuchawek, która po zakończeniu ładowania samoczynnie gaśnie. Ładowanie całej baterii trwa maksymalnie 1,5 godziny. Włączenie słuchawek odbywa się poprzez przytrzymanie przycisku włączenia przez 2 sekundy. Słuchawki wyłączają się automatycznie po 5 minutach bezczynności, stąd nie musimy pamiętać o ich włączeniu w celu oszczędzania energii. Parowanie słuchawek z telefonem czy innym urządzeniem jest niezwykle proste. Należy przytrzymać przycisk włączenia do momentu uruchomienia się trybu parowania, a następnie wybrać urządzenie o nazwie Tracer Max Mobile na ekranie telefonu czy komputera. Podsumowując, słuchawki możemy nabyć za około 95 zł, co sprawia, że są atrakcyjnym wyborem w stosunku do konkurencji, ponieważ po pierwsze są bezprzewodowe, po drugie mają dobrą jakość dźwięku i po trzecie posiadają tryb redukcji szumów z otoczenia. Słuchawki pozwalają na 15 godzin ciągłego odtwarzania muzyki, a ich czas ładowania to zaledwie 1,5 godziny. Posiadają mikrofon, który sprawdzi się głównie w rozmowach telefonicznych. Słuchawki świetnie sprawdzą się podczas słuchania muzyki, oglądania filmów, weekendowego gamingu, treningu czy przy innych aktywnościach fizycznych. Tryb ANC pozwoli wyciszyć dźwięki z otoczenia, w którym się znajdujemy, co podniesie komfort użytkowania w głośnych miejscach. Słuchawki posiadają wyraźny, ale nie przesadzony bas, który na pewno przypadnie do gustu wielu użytkownikom. Czy to idealne słuchawki dla Ciebie? Mam nadzieję, że moja recenzja pozwoli wyrobić Ci indywidualne zdanie na ten temat. Masz pytania? Pisz śmiało w komentarzach i nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji kanału. Z mojej strony to już wszystko, dziękuję za uwagę, cześć.